Siemano, witam was penchard w kolejnym odcinku i jako że ostatnio było troszeczkę gadania o kasie, o jakichś zbiórkach i innych takich, no to siłą rzeczy, o kurczę, pierwszy niesmaczny film unsub, un, unsubscribe goes on, nie wiem co to znaczy. Można wszystko, ale nie ma co ukrywać swoich prawdziwych intencji za kurtyną obojętności i tak dalej, i tak dalej. A więc dziś postanawiam zrzucić maskę, położyć karty na stół, wyjść zza kurtyny obojętności i pokazać wam wszystkim swoją prawdziwą twarz. Oto ona. Przyznaję się, zrobiłem biznes życia. Tak jest, zrobiłem to. Zebrałem kasę od wszystkich, bez żadnego ale. No z wyjątkiem tylko tych, którzy trzymają rękę na pulsie i są czujni. No ale niemniej jednak zrobiłem to. Zebrałem grubą siekę i za całą tą grubą siekę kupiłem krówkę yy, od Lotharka. Ładną taką, którą teraz, bez najmniejszych nawet skrupułów, po prostu zeżrę. I wybaczcie, no mam tylko jedną, a więc zeżrę ją sam. No, na, nawet smaczna. No to co, dzięki wszystkim za obejrzenie. Pozdrawiam was penchard i do następnego. Trzymajcie się. Cześć. Dobra, a teraz żarty na bok i do rzeczy. Jakiś czas temu ogłosiłem bardzo dobrowolną zbiórkę na urządzenie do Atarynki S I O dwa S D. Urządzenie bardzo drogie, pozwalające na wczytywanie gierek softu, zostawmy tak, softu do małej Atarynki z karty S D. A dlaczego to zrobiłem? Bo mam marzenie zostać milionerem. Nie, wróć, <laughs> miało być na poważnie. Otóż od razu po zakupie mojej małej Atarynki sześćdziesiąt pięć X E rok temu albo i dłużej, przy pierwszej styczności z nią poczułem, że to ciekawy sprzęt. Taki jakby lepiej wykonany niż C sześćdziesiąt cztery, no coś naprawdę, naprawdę porządnego. Niestety musiałem postawić ją na nogi, ponieważ była ranna, więc nie mogłem sprawdzić od razu, jak się na niej gra. Po reanimacji dorwałem kartridż z grą Zybex, Atarynę podpiąłem za pomocą kabla S-Video do mojego grabera, odpaliłem gierę i to, co zobaczyłem, naprawdę mnie zaskoczyło. Jakość obrazu jest po prostu świetna. Nie chodzi mi o jakość grafiki, bo tutaj wiadomo, że bywa różnie, zależy od gry. Raz lepiej, raz gorzej, tak jak na C sześćdziesiąt cztery zresztą. Chodzi o jakość wyświetlanego obrazu, który na Atari jest dużo lepszy niż na Commodore sześćdziesiąt cztery. Obraz jest wyraźniejszy, kolory bardziej żywe, a całość jakaś taka bardziej czysta, tak bym to nazwał. Czytałem gdzieś, że podobno Commodore nie ma typowego sygnału S-Video, natomiast Atari tak. Dlatego jest taka różnica. No po tym co zobaczyłem, jest to całkiem możliwe.
W każdym razie poczułem, że komputer ma potencjał, którego nigdy wcześniej nie znałem, a który uznałem, że wypadałoby wykorzystać. Niestety tutaj pojawiła się kwestia karmienia atarynki softem. Kwestia jakiegoś urządzenia, z którego mógłbym wgrywać gry do mojej małej atarynki. Pierwsza myśl to magnetofon. Ale o ile na Commodorku ma to sens, bo tam gry się po prostu wczytują i robią to w przyzwoitym dosyć czasie, to na Atari bywa z tym różnie. Raz, że długo, a dwa, że często komp wywala błąd przy ładowaniu. Zakup magneta mijał się więc z celem. Druga myśl to stacja dyskietek, ale tutaj to trzeba być bogatym człowiekiem, żeby na coś takiego sobie pozwolić, także ten pomysł od razu sobie darowałem. Siłą rzeczy pomyślałem więc o urządzeniu sio dwa S D, które tutaj wydawało się być najrozsądniejszym rozwiązaniem. Raz, że szybkie, dwa, że praktycznie bezproblemowe. Małe, kompatybilne z różnymi typami plików, które wrzucamy na kartę S D. Czego chcieć więcej tak naprawdę? No może funduszy, bo urządzenie nie jest jakieś tam super tanie, chociaż to w dużej mierze zależy od wersji, jaką się wybierze. Bo możemy kupić samą płytkę z wyświetlaczem oraz kabelkiem, co w sumie jest opcją najtańszą. Możemy też kupić taką wersję dla niedowidzących, zamkniętą między dwoma przezroczystymi płytami, prawdopodobnie poliwęglanu, co jest opcją droższą. A możemy też kupić taką w ładnej obudowie w jednym z trzech kolorów, która prezentuje się no najlepiej, przynajmniej według mojej opinii, a która to opcja jest, jakby nie patrzeć, najdroższa. Do tego jeszcze można kupić zestaw z kartą S D, na której jest już cała masa softu. A ja, jako że lubię ład i porządek na swoim biurku, zdecydowałem się na zakup tej wersji w obudowie Light Grey razem z kartą S D, bo jestem leniwy i nie chciałoby mi się wgrywać tych wszystkich plików na kartę ręcznie, samemu. Niestety jakoś nie szło mi to odkładanie kasy, no bo takie jest życie i na to nic nie poradzisz. A Atarynka leżała sobie w kartonie i czekała na lepsze czasy, które tak naprawdę były bardzo odległe. Niemniej jednak po rozmowie z paroma osobami stwierdziłem, że może dobrym pomysłem byłoby zwrócenie się o pomoc do Was. Nagrałem więc odcinek, w którym bardzo nieśmiało, ukrywając swoje prawdziwe zresztą intencje, oznajmiłem, że chcę to kupić, ale na razie nie mogę, a jeżeli ktoś by chciał mi pomóc w zakupie, to byłoby mi bardzo miło. Nagrałem, zmontowałem, puściłem w retro świata, a co tam raz się żyje, czy tam jolo, jak to mawia młodzież dzisiaj i wiecie co? Reakcje były różne. Czego można było się spodziewać? Nie ma w tym jednak nic złego, każdy ma swoje zdanie i bardzo dobrze. Były osoby na nie, w tym też pewnie znalazło się paru zagorzałych wyznawców maszyny spod szyldu Commodore, ale ku mojemu zdziwieniu były też osoby na tak. I dzięki tym osobom na tak udało się zakupić sio dwa S D do Atarynki już teraz. Grono osób, które wsparło mój pomysł, jest naprawdę bardzo duże według mnie. W sumie to osiem osób pomogło mi w zakupie, wsparło mnie i dzięki tym ośmiu osobom mogłem zakupić swoje urządzenie. I o kwotach tutaj nie będę oczywiście mówił, bo, no bo nie wypada, to nie są ogłoszenia parafialne, tak? Ty powiem tylko, że za całość tej kwoty, całość wynosiła tak dwie trzecie sumy końcowej zakupu tego urządzenia w obudowie tego sio dwa S D, w obudowie Light Grey z kartą S D. I tak to właśnie wyglądało. I teraz z tego miejsca chciałbym podziękować wszystkim razem i każdemu z osobna, tym osobom, które, które wsparły mnie, które podarowały mi jakąś tam część pieniędzy.
Może lećmy po kolei. Kto to był? CezaryJK. Dziękuję Ci bardzo, kolego, jako pierwszy. E, dzięki, dzięki wielkie, e, ale to na razie tylko lista, później będziemy gadać o szczegółach, <laughs> że tak powiem. Kolejna osoba, Konrad aka Renton. No tutaj oczywista rzecz, to jest na ataryzację kanału, nie inaczej, jak to Konrad, oczywista rzecz. Bezznicku, e, wrzuta na cel retro, na retro cel, dzięki Ci bardzo. Młody kolego, mój młody kolego z YouTube'a, dzięki, dzięki wielkie. MaroReni na retro, e, MaroReni, niestety nic mi to nie mówi, ale to może później. Darek, Darek z uśmiechem, dzięki wielkie, Darku. Nie wiem też nick jaki jest z YouTube'a, ale dzięki Ci wielkie, dzięki wielkie. Majster Dydek, to oczywiście napisał, że zasłużone, być może zasłużone, nie wiem, nie, nie wnikam, robię to, co robię, a jeżeli jest to zasłużone, no to dzięki bardzo, dzięki Ci bardzo. Zbroin oczywiście też dorzucił swoją część, to też chyba na ten, na ataryzację kanału, bo Zbroin to też atarowiec. <laughs> Po części oczywiście, nie tylko, ale po części, wychowany na Atari, może tak, także dzięki Ci wielkie kolego również i Guzik Zapasowy Dekoszula. Przybitka na szybki rozwój kanału. Dzięki Ci wielkie kolego również. No i cóż, mogę powiedzieć, dzięki Wam wszystkim, bo, bo to, że mi pomogliście tutaj w tym zakupie, jakby przybliżyliście do mnie ten cel, który, który miałem gdzieś tam na horyzoncie. I oczywiście ja bym to urządzenie wcześniej czy później zakupił, la, raczej jednak później jak wcześniej, to jest rzecz oczywista, bo, bo no nie mogłem sobie pozwolić na taki zakup tak od razu, a dzięki Wam mogłem zrobić to już teraz, dokładając sumę, którą już miałem odłożoną, mogłem sobie zakupić sobie, mogłem zakupić nam, no może nam, bo przecież to wszystko będzie prezentowane tutaj na kanale. Ja będę grał, ja będę prezentował, będę to udostępniał wam, czyli tak jakby kupiliśmy wspólnie to urządzenie i teraz dzięki niemu Atarynka będzie mogła pojawiać się na kanale równie często jak Amiga, równie często jak konsole, równie często jak Commodorek i tak dalej, i tak dalej. I taki był mój zamysł, żeby można było w końcu na tym kanale mówić o Atari, o małym Atari, o Atari sześćdziesiąt pięć X E w tym wypadku, bo kupić, żeby leżała w kartonie, można, ale to chyba nie taki jest cel tego wszystkiego. Właśnie, nie taki jest cel tego wszystkiego. Także dzięki Wam wszystkim, e, panowie, za pomoc. E, no i szczegóły, szczegóły, bo to jeszcze nie koniec, e, będą pod koniec tego odcinka, bo teraz przejdźmy może do e, zobaczenia. Wspólnie zobaczmy, jak wygląda to urządzenie, które wspólnymi siłami udało nam się zakupić. Oczywiście nie będą takie szczegóły, bo, bo od szczegółów, konkretów to są inne osoby na YouTubie. Ja tylko opowiem Wam to, co wiem. To, co wiem, to, co się dowiedziałem. Także przejdźmy do mojego innego stanowiska i zobaczmy, jak urządzonko się prezentuje. No dobra, a więc tak prezentuje się samo to urządzenie i przyznacie chyba, że jest, że jest bardzo ładne. Zacznę może od obudowy, obudowy, która jest w kolorze light grey, czyli w takim kolorze jak obudowa mojej atarynki. Też taka szara, to jest atarynian szary, o tak to nazwę, light atarynian szary.
I teraz tylko różnica jest taka, że moja Atarynka jest już light yellow Atarinian szary, no i nijak to się ma do tej obudowy, ale generalnie całość pasuje, ładnie się zgrywa. Gdy Atarynka jest w oryginalnym swoim kolorze, że tak powiem, no to w barwie odcieniu tego szarego, a nie szara żółć, to wtedy to wszystko pasuje bardzo ładnie, ale i tak jest bardzo dobrze. Generalnie urządzenie jest bardzo małe, bardzo malutkie, tak mieści się w dłoni powiedzmy. I co jeszcze? Jest naprawdę solidnie wykonane. Ta obudowa jest wykonana podobnie jak obudowa z Atarynki. Można powiedzieć, że to jest naprawdę bardzo dobry A B S jakiś. Ten może jest lepszy niż w Atarynce, nie wiem. W każdym razie Atarynka jest zbudowana lepiej niż Komodorek, a to urządzenie jest zbudowane równie dobrze jak Atarynka. Czyli już możecie sobie wyobrazić, jak to jest zrobione. I naprawdę jest naprawdę fajnie, naprawdę fajnie. Z każdej strony jest taki gruby ten plastik. E, od spodu, tak? Od spodu mamy oczywiście informacje Made in Poland by Lotharek i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście jest gwarancja, no bo urządzenie jest nowe, na gwarancji cztery ładne stópki gumowe, żeby się nie przesuwała całość i się nie przesuwa, trzyma się bardzo ładnie. E, tutaj z tej strony mamy wejście na kartę S D, która tak a propos już jest zaaplikowana do środka, już sobie ją włożyłem, czemu by nie. Wyświetlacz. No wyświetlacz jest naprawdę też fajny. Prawdopodobnie niebieski, no bo tak tutaj widzę, że to takie niebieskie. Jeszcze mam na nim folię, którą może sobie teraz zerwę. A po co mi folia? Nie będzie mi potrzebna. Patrzcie, nie chcę zejść. Urządzenie jest nowe, jeszcze nigdy go nie podpinałem, także nie wiem, jak się za to zabrać, a folia jakby nie chce zejść. Hmm, no dobra, ej. Zeszła. Zrobię to sobie jakoś ładniej, dokładniej. O, teraz wygląda to jeszcze ładniej, prawda? Jest naprawdę ślicznie, tak można powiedzieć. Co tu jeszcze mamy? Mamy dwie diody sygnalizacyjne i mamy zestaw przycisków. I teraz tak, jeżeli chodzi o przyciski, o ich funkcję, ja nie jestem jakimś specjalistą. Na YouTubie są osoby, które znają się na tym dużo lepiej, atarowcy, którzy znają na tym bardzo dobrze. Ja jestem początkujący i także mało co o tym wiem. Niemniej jednak tak tyle, co się dowiedziałem, nie będę ukrywał, że z odcinka u Larka. A więc tak, K jeden to jest następny napęd, K dwa to jest kolejny plik z tego tam katalogu wybierany, K trzy to jest katalog wyżej, Enter, no to zatwierdzanie pliku, wiadomo, i Shift. Shift służy do łączenia też kombinacji tych klawiszy i K jeden z przyciskiem Shift, jak to był następny napęd, to to jest poprzedni napęd, Shift i K jeden. Jak K dwa to był kolejny plik, to z Shiftem to jest poprzedni plik, kolejny, tak, poprzedni plik. Z K trzy tutaj mamy, to jest zmiana napędu wirtualnego. Katalog wyżej, a tak jest napęd wirtualny, nie wiem. I K cztery, znaczy z Enterem, to jest wyłączenie napędu. Ta kombinacja. Możemy wyłączyć napęd. I to tyle, jeżeli chodzi o Tutaj te przyciski, tak w skrócie oczywiście, bo tutaj mam jeszcze inne funkcje, samo wejście z shiftem i tak, to jest ogólnie tego cała masa. Cała masa, także tutaj tego jest dużo więcej niż to, co ja teraz wam przedstawiłem, ale generalnie tak w skrócie, bo obsługi tego urządzenia są dwie metody, ale do tego przejdziemy za moment, bo będziemy sobie je testować. Powiem wam, wybiorę łatwiejszą dla siebie, może tak, bez zagłębiania się w jakieś szczegóły i tak dalej. Co jeszcze w tym urządzeniu mamy fajnego, to jest ten niedługi, ale też nie krótki, ładny tutaj, prawda, kabelek z tym złączem do atarynki. Bardzo fajnie to wygląda wszystko. No to wszystko jest zrobione bardzo dobrze, tak? Bardzo dobrze to tutaj wyjście tego, tego kabelka z, tutaj z urządzenia. Pierwsza klasa, pierwsza klasa, mistrzostwo i tyle. I tak, po, i tak to nazwę, i tak to zostawię. Także urządzenie jest naprawdę bardzo fajne. Dobra, a teraz przejdziemy do podłączenia tego do atarynki i uruchomimy jakąś gierkę na testy. Coś wybiorę i sobie chwileczkę pogramy. Ale najpierw muszę się nauczyć, jak to obsługiwać, także jak pojawi się kolejna scena, to już będę coś wiedział. No bo albo będę się uczył, zobaczę, zobaczę jak wyjdzie. Wyjdzie w praniu. Dobra, lecimy z powrotem do komputera i bierzemy się do testów. No dobra, urządzenie mamy podpięte, więc przyszedł czas na testy. Są dwie metody na uruchamiania gier z tego urządzenia. Pierwsza to jest za pomocą tutaj wyświetlacza dostępnego na urządzeniu i tych przycisków tam funkcyjnych K jeden, K dwa, K trzy i tak dalej, i tak dalej. I ta opcja jest dobra, ale jest lepsza opcja. Ta opcja jest taka, że mamy tylko wyświetlacz, na którym mamy wyświetloną małą ilość, ograniczoną ilość znaków i mało co widzimy. A gdy uruchomimy drugą opcję, czyli trzymamy przycisk Shift na sio dwa S D i włączymy atarynkę, wyświetla nam się loader, czy konfigurator, czy jak to tam nazwać, i tam już widzimy menu, po którym się możemy poruszać za pomocą kursorów i odpalamy gry po prostu z, z, z ekranu na komputerze. Jest to dużo bardziej wygodne. A więc teraz odpalam atarynkę w ten właśnie sposób, trzymając przycisk Shift na sio dwa S D i włączam komputer. Tak jest. I naszym oczom ukazuje się, prawda, menu, e, lub powinno się ukazać, mam nadzieję, że to się wszystko nagrywa. Chyba tak. E, widzimy menu. E, u góry już jest załadowana gra Zybex, tak a propos. Nie wiem, urządzenie było testowane prawdopodobnie, tak mi się wydaje. I mamy pod spodem wszystkie te katalogi, jakie są tutaj na karcie. Mamy Games, Tools, V B X E, Ziny, Anim, Demo i tak dalej. Poruszamy się kursorami. Tak jest, wejdę do katalogu Games, no bo, no bo gdzie miałbym wejść? E, trained, o, trained, może być trained. E, jasne, będziemy oszukiwać. I wiecie co? Myślę sobie, że odpalę sobie O River Raid. Odpalę sobie River Raid. Spróbujemy zagrać w River Raid. Gry uruchamiamy za pomocą e, taką, w ten sposób, że trzymamy przycisk Option na komputerze i przytrzymujemy Return. Option po to, żeby wyłączyć Basic, bo, bo ym, zajmuje on pamięć, którą wymaga gra. Musimy zwolnić tą pamięć, wyłączyć funkcję Basica, czy jak to tam nazwać, i wtedy uruchamiamy grę. W ten sposób. Jeżeli tego nie zrobimy, to gra po prostu może się wywalić lub coś, coś takiego. Tak, tak doczytałem, tak dosłyszałem, a więc tak robię. Option i yy, Return. Możemy też się joystickiem poruszać, właśnie odkryłem, ale nie, ale zejdę kursorem. E, option i Return. Ładujemy grę River Raid. I teraz cóż mogę powiedzieć? River Raid, wow, Unlimited Lives. E, hmm, nie działa. E, oj, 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 dobra, jest. Jak się zmienia? Spacją, Return. No, dobra. E, no nie, nie, nie chcę. Fuel no, launch game. Futuristic plane, no. Launch game. River Raid na Atari jest mm, lepsze niż na Commodorku. Takie jest moje zdanie. Na Commodorku takie była grafika mniej zaawansowana jakaś. Tutaj jakaś taka lepsza. Postrzępione krawędzie tutaj i tak dalej. Jest naprawdę fajne. Press Start Key. Proszę. Press Start Key i lecimy. To jest. Gra się w to troszeczkę inaczej. Trochę jakby inny feeling jest, że tak powiem. Na stateczek jakby się ruszał troszeczkę tak wolniej czy coś. Ale sama gra... Sama gra jest fajna. Jest trudniejsza niż na Commodorku. Jakoś tak żwawiej na Commodorku się ruszał ten nasz samolocik. Ale nie wiem. Yy, bardziej mi się to podoba. Tak jakoś. No nie wiem, nie wiem. Może dlatego, że ja Atari tak, tak nie, nie widziałem za często. Znaczy kiedyś u kuzyna grałem. W River Raid'a też między innymi. E, no nie wiem. Hmm. Jestem cienki? Jestem jakby cienki. Jeju. Atari mnie pokona. <laughs> Czujecie? Gra się w to całkiem inaczej niż na Commodorku. Jest naprawdę inne odczucie. Dobra, muszę się skupić. Prawda? Tylko nie za mocno, bo z tego wyjdzie zaraz katastrofa.
No, powiem szczerze, że takie zonki. Dobra, ej, balony. Jakoś ta grafika jest jednak lepsza, nie? Atari daje radę. Naprawdę, Atari daje radę. Jestem bardzo zadowolony z tego, że kupiłem ten komputer, że mogę go poznać bardziej, no bo znam go tyle o ile tak naprawdę. U kuzyna jak grałem kiedyś, to nie pamiętam już nic tak naprawdę, a z filmów na YouTube, na YouTube tylko, tylko to, to jest to, co, co ja znam Atarynkę, tak? Tyle, co mogę o niej powiedzieć. Samo urządzenie sio dwa S D, ono generalnie, o, ogólnie, generalnie jest bardziej zaawansowane niż tylko to, co ja tutaj pokazuję, w sensie, że odpalanie gier. Ma tam jeszcze jakieś opcje i tak dalej, konfiguracyjne, podejrzewam i tak dalej. Tyle, że mi to jest jakby zbędne, ponieważ yy, ja i tak będę tylko grał, nie? <laughs> No to, co tu dużo mówić, ja tylko będę grał, także ja tam się nie zagłębiam w jakieś tam takie opcje różne inne tego typu. E, to, co tutaj mam, prawda, e, to, co wiem już, jak to obsługiwać, jest mi wystarczające tak naprawdę. No, przecież River Raid, miałem nie grać, miałem coś innego jeszcze odpalić. Będzie strzelał? Będzie strzelał i teraz ginę. Dobra, wiecie co? E, to teraz odpalimy jakąś inną grę. Chyba na Game Over, tak. Idealnie się złożyło. Miałem kończyć, skończyłem. Odpalimy jakąś inną grę i zobaczymy, e, jak to się będzie dalej grało w coś innego. Ale tylko jeszcze jedną. Dobra, jeżeli chodzi o drugą grę, zdecydowałem się na odpalenie gry Bruce Lee, czyli Bruce Lee. Zobaczymy, jak w to się gra na Atarynce. Ładujemy grę Bruce Lee. <laughs> Bruce Lee. Bruce Lee na Komodorku był naprawdę bardzo fajny. I ukończyłem tą grę na Komodorku nie raz, a tutaj? Tutaj nigdy no nie ukończyłem. Nigdy nie grałem na Atarynce w Bruce Lee. Powiedzmy sobie wprost. Samo wczytywanie jest spoko. Oj, Infinite Lives. No. Dobra, option one player, two players, start begin game. To jest fajne, wciskamy start i uruchamiamy. Nie, tego na Komodorku jakoś nie było. Start begin game. Pięknie. Odgłosy jakieś takie inne. Na Komodorku były jakieś lepsze. Ale ogólnie sama gra też jest fajna. Naprawdę fajnie to się prezentuje, naprawdę. Ląduj, Bruce Lee. Ojej. Dobra, spadaj. Ninja i Sumok. Znana, znany duet z gier. Prawda? Właśnie.
Szybko, szybko. Rób to szybko. Bach. A gdzie on się podział? Z tym nie będę nadwalczył, bo to nie ma seksu, prawda? Sensu. Z sumokiem to się nie da. Znaczy, nie ma po co, bo po co? <laughs> I lecimy. Pięknie. Pięknie się gra, wszystko śmigasz, miło i, i taki był zamysł i o to właśnie chodzi. Te gry są naprawdę fajne. No mieć Atari i nie wykorzystać potencjału Atarynki to bez sensu, nie? Tak jest. W tą grę natomiast, no leć. Spadaj, zielony. Gdzie? Ice. Ice na dół. Yy, dobra w tej grze jest to, że oni są głupi jak buty. Ale to tak jakby trudno, nie? Teraz dostanę. Siad zielony. O ty dziadu. Trzy razy mnie uderzy i yy, mam chyba zgona, z tego co kojarzę. Oczywiście nie mam pewności. Dobra, jest. Lecimy. Tu teraz coś się otworzy i do podziemi schodzimy. Tak jest. Pamiętam tą grę dosyć dobrze, nawet bym powiedział. Ten Bruce Lee na Atari jakiś inny kolor miał trochę, nie? Taki żółty był bardziej, czy coś. Tak, tak mi się wydaje. O, jest, udało się, miałem farta. Lecimy, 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 Brucela, szybko. Ojoj. Ojoj, oj. Patrzcie, no. Taki, tak, tak dać, tak dać ciała. Jesteś mój. Ninja się skończył. Zanim się zaczął na dobre. Pięknie, zbieramy to wszystko. Mógłbym też przejść sobie normalnie Brucele na Atari, bo jest fajnie. Ale już przechodziłem Bruce Lee na Komodorku i nie wyszło. Bo się Komodorek zawiesił. You son of a bitch. Dobra, yy, son of a nic nie powiedziałem. Dobra, yy, a więc skończę testy. Wszystko śmiga jak należy, tak jest bardzo ładnie. Yy, no i co? No i lecimy z podsumowaniem. Zostaw mnie, nie bij mnie. Zostaw mnie, nie bij. Nie bij mnie. Ty zielony papudrolu. Nie, jeszcze, jeszcze go pyknę.
Wygrałem ten pojedynek, pięknie. Dobra, robimy podsumowanie. Okej, a więc testy zakończyły się powodzeniem. Urządzenie działa, robi to dobrze, ja umiem to tak w podstawowym stopniu obsługiwać, także też jest dobrze, nie ma się czego czepiać, także wszystko gra i buczy, jest jak należy i o to właśnie chodziło. I teraz wracając do tematu osób, które, e, które wsparły ten, e, ten zakup tutaj tego urządzenia na kanał e, i tak dalej, żebyśmy wspólnie mogli tutaj sobie grać w te wszystkie gierki na małym Atari i tak dalej i się dobrze bawić. E, wygląda to następująco, że po kolei CezaryJK, Konrad aka Renton, Bezznicku, MaroReni, Darek, Majster Dydek, Zbroin i Guzik Zapasowy, Dekoszula. Każdy z Was, moi drodzy, w ramach podziękowania z mojej strony może wybrać, może powinien nawet wybrać jedną grę na Atari małym, jaką będę ogrywał na kanale i na którą poświęcę, na którą to grę poświęcę jeden cały odcinek. Każdy z Was, czyli osiem odcinków jakby. Mam nadzieję, że każdy z Was się zgłosi. Napisze w komentarzu pod tym filmem, wybierze jedną grę, w jaką miałbym zagrać specjalnie dla Was, dla każdego z Was, dla każdego z osobna. Każda gra będzie miała prezentację na kanale i będę się męczył, będę próbował coś w niej ugrać. Zrobię to bez testowania, bez nauki, a co? Niech będzie i tak. W każdym razie każda z tych gier, którą wybierzecie, będzie na kanale. I to jest taka właśnie forma podziękowania dla Was. Za to, że wsparliście ten zakup, za to, że pomogliście w zakupie, przyspieszyliście zakup, ten cel. Jeszcze raz dzięki oczywiście. No i wybierajcie, wybierajcie. W komentarzu pod tym odcinkiem każdy z Was jedna gra. Jeżeli ktoś się nie zgłosi, no chciałbym, żeby wszyscy się zgłosili. Każdy zasługuje na, na to podziękowanie z mojej strony takie. E, także mam nadzieję, że każdy z Was się zgłosi i wybierze e, jedną grę, w którą będę e, mógł grać. I tak to się prezentuje. Tak to się prezentuje, także czekam na Wasze komentarze. A jeżeli nie chcecie pod filmem, to możecie na maila penchard małpa w p kropka p l albo na fanpage'u, też link wrzucę pod tym filmem, piszcie, jeżeli nie chcecie się ujawniać, e, może, nie wiem, część osób jest znana, ale nie wszystkie, także nie ma problemu, może być na maila, może być na fanpage'u, nie ma problemu, jeżeli nie pod komentarzem, pod tym filmem w komentarzu, wszystkie linki będą pod tym filmem, także nie ma problemu najmniejszego, piszcie, czekam na wasze zgłoszenia i zobaczymy, co z tego będzie. No i cóż, no i cóż, teraz Atarynka będzie już na kanale się pojawiała, e, już się w sumie pojawiła z dwoma grami od razu. Ma rozmach skubana, nie ma co ukrywać, także jest dobrze, jest dobrze, a będzie jeszcze lepiej. Mam nadzieję, że będziemy się dobrze bawić z Atari. E, Jestem zagorzałym komodorowcem, ale Atarynka ma potencjał i mam nadzieję, że uda mi się ten potencjał pokazać każdemu wyznawcy, tak jak ja zresztą, Commodore C sześćdziesiąt cztery i innych z komputerów spod szyldu Commodore i tak dalej. Bo komputer jest naprawdę warty tego, żeby go pokazywać, bo ma spory potencjał, naprawdę spory, uwierzcie mi. Naprawdę, naprawdę tak jest i to jest naprawdę fajna maszynka. Ja się przekonałem, mam nadzieję, że przekonam się jeszcze bardziej, a wy, mam nadzieję, też się do niej przekonacie za jakiś czas, że dacie jej szansę i tyle. A w tym odcinku to było na tyle.
I zanim, zanim jeszcze, zanim jeszcze bym zapomniał, to jeszcze jest jedna rzecz. Do roboty by się wziął, a nie pien, pienion, pi, pieniądze żebrze. No, a więc y, zabieram się do roboty. Czas najwyższy. Pozdrawiam was, Penchard, i do następnego. Trzymajcie się. Cześć.